Musi być poddanie, Filip!
Nie zdążyłem przybiec.
Tak, myślę, że liczę na to. Mam nadzieję, że Maciek Kawulski doceni to, co dzisiaj I ten bonus poląduje na mojej
Co zrobiłem?
Można powiedzieć, że Zliczyła koło.
Trener mnie nauczył.
Przerwiemy? Dobra, przerwiemy.
Powłączcie, bardzo dziękuję. Musimy szanować dzisiaj czas wszystkich zawodników.
Znaczy, chodzi mi na szybko? Gratuluję, tak wiem.
Ja wiedziałem, że...
Musisz zawsze walczyć przede mną.
Bo ja Ale jak się walka skończyła, nie wiem, nawet nie wiem.
Szybko, jak walczysz.
Ale knockout.
25 sekund, no.
Knockout.
Jak walczysz przede mną, to nawet z pół minuty nie wychodzę.
Ja pierniczę. Ja kiedyś widziałem właśnie, jak na rozgrzewce byliśmy razem i kopał te high kicki temu tak, łocie panie, nie? Mówię do trenera, mówię, ty, dostasz to na łeb.
Ja dzisiaj nie zdążę.
Ale
Myślisz, że ja tylko high kicki umiem?
Nie no, ja wiem, że ty umiesz wiele rzeczy, ale naprawdę te high kicki to jest...
Tak. Zabierz im.
Musisz chyba trochę odsunąć kadrę.
Nie, naprawdę, weź, kamera zapisie. Dajcie mu koszulkę.
Który wyskakuje? Ja jeszcze mam ten.
Nadal jesteśmy w